Hej, ja lecę do pracy, przyszłam ci tylko powiedzieć papa.
Pa.
Cześć.
A kto to tam tak chrapie?
No zobacz sobie. Oboje, wiesz, lecą na dwa głosy.
O matko, do której oni siedzieli? A czekaj, jak to wczoraj mówił Marcel? Nie będziecie w ogóle wiedziały, że tutaj mieszkam. Będę wstawał o świcie, jest 10. godzina.
No proszę cię, wierzyłaś w to?
Dobra, włączę muzykę, to może się obudzą.
A ja lecę do pracy. Pa!
Hej.
Nie. Norris. Norris. Nie! Co to za kobieta jest?
Jezus, co ty robisz?
Co ja robię? Co ty robisz? No już drugi raz w tym tygodniu mi spada telefon. Co ty myślisz, że on jest pancerny?
Co to miało znaczyć? Ty podglądasz Lenę zboczeńcu?
Jaki zboczeńcu, no? No co ci chodzi?
Co wy robicie?
No, walnęła mnie poduszką i prawie rozwaliła mi telefon. Wariatka!
Wariatka? No to nie wiem, może się pochwalisz, co nagrałeś.
Co?
Dawaj to, dawaj to.
Tobie coś śniło po prostu.
Dawaj ten telefon!
No zostaw mnie, no.
No dawaj ten telefon, dawaj, no pokaż, pochwal się całemu światu, jakim jesteś zboczeńcem, no.
Co zboczeniec, no?
Pokaż mi, bo nie wiem, o co chodzi.
Po prostu mi się spodobało, jak Lena ćwiczy i chciałem sobie nagrać, no. A ty od razu że myślisz, że co?
No tak, chciałeś sobie nagrać, to zaraz można zacząć nagrywać nas, jak my się kąpiemy, co? Mnie też nagrywasz?
A ciebie po co?
A ja nie wiem, co ci siedzi w tym zboczonym umyśle.
Z jakim zboczonym umyśle?
Możecie się uspokoić? Posłuchaj, ten film jest...
No obleśny, nie bójmy się użyć tego słowa. To znaczy, okej, ty ćwiczysz spoko, ale ja nie wiem, co sobie wyobraża ten zboczony oblek.
Tak, bo każdy facet jest zboczony oblek, tak?
Ten film jest naprawdę spoko.
Weź.
Raczej, no ja na nim tak wyglądam tak profesjonalnie, tak no fajnie.
Nie, poczekaj, ja się przesłyszałam?
Wiesz co, no ogólnie nie pochwalam tego, że nagrałeś mnie bez mojej zgody i z ukrycia, ale tak sobie pomyślałam, że może byśmy nagrali taki cały trening, wiesz. Słuchaj, ja poszukam jakiegoś tła, no takiego fajnego, czekaj.
Serio?
<laughs> Widzisz, chciałaś mnie wkopać, a wyszło na moje.
Ale naprawdę to jest kara za to całe podglądactwo?
<laughs> Po prostu przyznaj się, że też chciałeś popatrzeć na tę pracę mięśni, na tę idealną figurę. Po prostu jesteś zazdrosna.
Tak, zazdrosna.
No tak.
Proszę cię.